O Jezu, suchara, trzeba takie suchary mówić? Jezu, jakie macie trudne tutaj rzeczy w ogóle. Ja miałam taki spokój wtedy, tam nikt po angielsku nie mówił, w ogóle żadnych wywiadów. Na pewno jestem bardzo podekscytowana, ponieważ długo mnie w Polsce nie było. I jest to klub na tym najwyższym poziomie w Polsce i w top topu, więc też tam myślę na takiej fali wznoszącej po chociażby ostatnim meczu z VakifBankiem. Ja miałam okazję grać przeciwko Developresowi już w tym sezonie, więc no, w skrócie jestem podekscytowana na pewno i gotowa na to, żeby pomóc zespołowi. No ja tak naprawdę jak grałam w polskiej lidze jeszcze, to Developres zaczynał. To był ten moment, kiedy ja zaczynałam grać w polskiej lidze i Developres w ogóle zaczynał gdzieś swoją przygodę, więc fajnie obserwować na przestrzeni lat, jak w tym roku zespół potrafi wygrać chociażby z VakifBankiem i no, rozwój na pewno jest niesamowity. Ja jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda od środka, jak wygląda praca tutaj, jak wygląda organizacja. Chociaż spodziewam się, że jest na najwyższym poziomie. Może zaskoczona nie, bardziej byłam, pomijając już jakby to, że my przegrałyśmy to spotkanie, to ja się cieszyłam z tego, że polski zespół prezentuje taki poziom, jaki ja widziałam w tym dniu, więc musimy dodać, że potem przegraliście 3-0 z nami. <laughs>
To na pewno dodamy.
Ale nie, ale naprawdę ja się cieszyłam z tego, pomijając naszą tam gdzieś porażkę, to zawsze się cieszę, jak widzę polskie zespoły, które naprawdę grają na tym fajnym, wysokim poziomie. I zawsze cieszyłam się, jak mogłam grać z polskimi zespołami przeciwko w Lidze Mistrzyń. Zawsze była jakaś tam okazja do powrotu do Polski, zobaczenia dużo znajomych twarzy, więc na pewno no, ja się bardzo cieszę. Jest to powrót taki na ten moment na krótko, no bo to jest tylko i wyłącznie 1,5 miesiąca. Ale tak, brakowało mi tej Polski gdzieś tam po tych 4 latach tak naprawdę bycia poza granicą, no to i wiadomo, że są we Włoszech czy w Rosji jest dużo plusów, ale gdzieś tam zawsze brakuje tych takich polskich rzeczy, chociażby na przykład, nie wiem, wczoraj mogłam sobie pójść do Żabki i dla mnie to jest frajda, <laughs> że mogę pójść do Żabki, więc to są takie pierdoły, ale jak się żyje gdzieś za granicą dłuższy okres czasu, to brakuje właśnie takich małych rzeczy.
Może wróćmy do tego, z jakimi zawodniczkami miałaś przyjemność grać, oprócz Jeleny, bo już wiemy, że z Jeleną miałaś do czynienia w Chemiku.
Mhm. Tak, no myślę, że to ważna sprawa chyba że z Kasią Wenerską, którą grałyśmy w kadrze. Może nie jakoś długo, bo tylko jeden sezon, ale wystarczająco.
Z kim dalej grałam? Tak naprawdę tutaj nie ma jakiegoś szerokiego kręgu. Grałam z Anią, teraz tylko żebym nie przekręciła nazwiska, bo zawsze mylę Stenzel ze Stenzel.
Na pewno się nauczysz.
<laughs> Ale z Rudą. <laughs> Z Rudą grałam w kadrze też i chyba nawet więcej niż jeden sezon, podejrzewam, że 2 albo 3. I czy kogoś teraz pominęłam? Chyba nie. I z Gabi oczywiście grałam, to z Gabi grałam, jak ja zaczynałam swoją przygodę w kadrze, no to ona tam była taką tą starszą koleżanką, która tam mnie trzymała <laughs> za gardło, więc chyba tyle, bo nikogo nie pominęłam. Chyba nie mam takiej jednej osoby, bardziej bym chciała poznać zespół jak najszybciej, jako zespół, jako całość, jak funkcjonuje, jaka jest atmosfera, jak wyglądają treningi, bo jest bardzo mało czasu, a bardzo dużo ważnych meczów, więc dla mnie jest najważniejsze, żeby pomóc tutaj, a nie przeszkadzać, więc chciałabym się fajnie w to wszystko wkomponować.
No to jakie masz plany? Co byś chciała wnieść do szatni?
No to też szatnie na pewno rzeczy przyniosę swoje, <laughs> ale ja bardzo bym chciała dać trochę pozytywnej energii. Mam dużo takiego na pewno może świeżej energii w takim sensie, że jak zmieniamy miejsce, to jesteśmy tym podekscytowani, więc zawsze jest gdzieś taka trochę takiej świeżości, pomimo tego, że tak samo jak one są zmęczone, tak samo ja jestem zmęczona. Ale no gdzieś mam dużo energii w sobie takiej pozytywnej, więc na pewno chciałabym tym się podzielić. A siatkarsko, no to ja jestem tutaj po to, żebyśmy wygrały tą ligę i taki, myślę, był cel od początku tego klubu, a ja też tutaj po to przyszłam, żeby w tym pomóc.
Mhm. No to może zmieńmy troszkę temat. Co myślisz o Mistrzostwach Świata teraz nadchodzących? Jak reprezentacja, jakie ma szanse? No i co myślisz o trenerze?
A trener? Z trenerem pracowałam w Nowarze, więc nie mogę powiedzieć złego słowa. To na pewno nie jest łatwy człowiek. Jest to bardzo wymagający trener, ale ja to bardzo w nim lubię. Ja zazwyczaj aż tak mocno jeszcze nie wybiegam w przyszłość, a czy myślę, gdzieś tam mam z tyłu głowy te Mistrzostwa Świata, jest to bardzo ważna impreza, ale ja tak nauczyłam się raczej, że żyję teraz, dzisiaj, ewentualnie za tydzień. Cieszę się bardzo na tą imprezę, bo jest to bardzo duża impreza dla nas. Fajnie, że jest w Polsce. Jeszcze fajnie, że wszystko wskazuje na to, że będzie z kibicami, więc super. Ja myślę, że mamy ogromne szanse. Byłabym bardzo rozczarowana, gdybyśmy, tutaj powiem, byłybyśmy poza ósemką, to dla mnie byłby w ogóle ogromne rozczarowanie i uważam, że podaję tą ósemkę jako dla mnie takie minimum, a myślę, że możemy dużo więcej zrobić.
Okej.